Halo, halo, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym materiale z Elexa dwa. No i słuchajcie, dzisiaj idziemy sobie zapolować na drony. Yy, a skoro drony, to na pewno przyda nam się odpowiednia amunicja, czyli po prostu w tym przypadku jest to kusza. Także ruszamy i szukamy tego drona. Gdzieś tu na pewno będzie. Gdzieś tu na pewno będzie ten dron. Yy, tylko gdzie? Gdzie jest ten dron? Gdzie on się chowa? Okej, dobra, nie zebraliśmy części i po prostu zniknął nam. O kurde, ale, ale jaja. Dobra, lecimy dalej. Okej, dobra. Lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, wracamy do gry i mamy, kurde, drona, patrzcie. Widzicie to? Mamy drona.
Będziemy walczyć razem!
Pyk.
Uważaj!
Okej, dobra, jeden załatwiony. Dawaj łup, dawaj wszystko, co masz. Nie, teraz nie będziemy rozmawiać z żadną kają, bo ja chcę to wszystko złupić. No no właśnie, i o to właśnie chodzi. Dobra, kolejny dron złupiony. Lecimy na, kolej, na kolejnego, polujemy na kolejnego drona. Tu są kolejne drony, patrzcie na to. Jeb.
Uważaj!
Jeb. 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 Jeszcze jakaś harpia, nie wierzę w to.
Uważaj!
Zostało mi tylko uciekać, nic więcej. Ekwipunek. Szybko ulecz się.
Nie mam amunicji.
Yy, ekwipunek, dawaj. Cholerna harpia, no. Dobra, pieprzyć tą harpię, idziemy. No i mamy kolejny dron. Mamy kolejnego drona. Dawajcie go. Atakuj. Ty, poczekajcie, bo mamy jeszcze szakala tutaj. Niech ona się zajmie dronem. A my się zajmiemy szakalem. Ja pierniczę, nie wierzę. Jeszcze raz. Tu mamy następne drony. Mam tylko dziesięć.
Dobra, jednego mamy, ten jest następny mamy, dobra, okej, dawajcie. Chodźcie tutaj. No.
Myślisz, że to już wszystkie?
To mi się podoba.
Chyba tak.
Pieprzeni klerycy!
Według mnie to naprawdę nie oni. Ktoś musiał przejąć ich maszyny.
Skąd ta pewność?
Przyjrzałem się tym maszynom i jest tak, jak podejrzewałem. Ktoś przy nich majstrował. Te ataki absolutnie nie są dziełem kleryków.
Niech będzie. Odpuszczę. Raczej wiesz, co mówisz. Oby tylko te maszyny nie zaczęły się tu pojawiać regularnie. Tak czy inaczej, dzięki za pomoc.
Możesz na mnie liczyć. Daj mi znać, jeśli coś takiego znowu się wydarzy.
Tak zrobię.
Jesteś cała?
Tak, to nic takiego.
Dobra, okej. No i dobra. Niech Kaja dalej z nami, z nami się tu porusza. Ona nam tutaj bardzo pomoże. Yy, wielokrotnie już udowodniła. Pokazała nam swą ogromną siłę, swojej mocy i widzę ją w roli naszej towarzyszki broni. Yy, nie wiem tylko, czy yy, będziemy mogli jakby... No właśnie, super. Nie wiem tylko, czy byśmy mogli, słuchajcie, podróżować z, ob- z obiema kobietami. Z dwoma osobami jakby. Czy to raczej nie, nie będzie możliwe? Dobra, okej. Bo właściwie teraz, no patrzcie, z, z tego miejsca możemy się w ogóle przenieść yy, tam.
Nie mam amunicji. Jeszcze nie mogę tego zrobić. Jeszcze nie mogę tego zrobić.
No i pięknie. <laughs> No i to mi się podoba, słuchajcie. To mi się podoba. No jak tam wejść w ogóle do tej, do tej wieży tutaj? Dokładnie tutaj jest ten gis.
Chodzi o Iwana.
Słucham.
Przebywa w forcie z berserkami.
Wobec tego udaj się tam i sprowadź go tutaj.
Teraz?
Teraz.
Dlaczego ja? Poślij któregoś ze swoich ludzi.
Myślisz, że berserkowie wpuszczą jakichkolwiek morkonów? Zapewne wyrżnęliby ich przy bramie. Jeden <laughs> człowiek, ktoś taki jak ty, poradzi sobie <clears throat> znacznie lepiej. Nie zbaczaj z tematu.
Ciekawie, nie?
Potrzebne nam jego zapasy. Robi się nieciekawie. Niech Rawak będzie z tobą, nieznajomy.
Okej. Myślę, że wrócimy sobie.
A, moja głowa. Szukam informacji.
Co chciałbyś wiedzieć? Tylko pamiętaj, żeby następnym razem rzucić... Inaczej...
Co tam słychać w grocie?
Aha, chcesz wiedzieć, jakie tematy się tu obecnie magluje, co? No, to trafiłeś we właściwe miejsce. Ponoć nie wszyscy kłusownicy wracają z łupem. A skoro niewielu radykałów raczyło targać swoje święte dupy za bramę, to chyba nawet nie jest zły pomysł. A kto by nie chciał odłożyć sobie czegoś na czarną godzinę? Prawdopodobnie ciekawi cię, po co ci ta informacja, zgadza się? Otóż e, jeden z klientów wypił kiedyś za dużo i coś tam mamrotał o prawdziwych klejnotach. Proszę, wszystko zanotowałem. Pewnie nic z tego nie będzie, ale przekonasz się o tym tylko w jeden sposób. Sam bym to sprawdził. Boję się jednak, że jeśli zrobię choć krok poza bar, knajpa pójdzie z dymem. Jeśli zechcesz poznać jeszcze jakieś plotki, wiesz, gdzie mnie szukać. Oczywiście, gdybyś sięgnął głębiej do kieszeni, może coś by mi się przypomniało.
To znaczy, co?
Na przykład historię o Vladzie i głosie Kana. A nuż okazałyby się warte paru kryształków.
No dobra, mów.
Informacja to potęga i takie tam.
Szukam informacji.
Co chciałbyś wiedzieć?
Od kogo mogę się tu czegoś nauczyć? Co ci wiadomo o Vladzie? Co powinienem wiedzieć o głosie Kana? O kurwa, trzysta kryształków.
Co powinienem wiedzieć o głosie Kana?
Mm, no, ten to dopiero zagadka. Nikt nie ma pojęcia, jak się nazywa, ani skąd jest. Ba, gość sprawia wrażenie, jakby na niczym się nie znał. Ale na pewno coś kombinuje.
Zechcesz mówić jaśniej?
Widziano go, jak coś tam trzymał w łapach. A kiedy się połapał, od razu schował to do kieszeni. Ja tam nie wiem, ale według mnie to dość podejrzane.
No to ciekawe, nie?
Bądź co bądź widziałem już mnóstwo szemranych interesów.
Co ci wiadomo o Vladzie?
A, Vlad. Powiem tyle. Nie każdy szczur kręci się po zaułkach czy pod podłogą. Niektóre widać gołym okiem. Czają się, czekając na naiwniaków. Vlad może wydawać się życzliwy i ułożony, ale nie daj się nabrać. To pies Kana. Nie warto mu ufać, nie pozwól mu się do niczego przekonać. Uważaj, co przy nim mówisz, dobrze ci radzę.
Zapamiętam.
Słuchaj, jak będziesz szedł, to się nie odwracaj. Właśnie stoi tam, w rogu. Lepiej, żeby się nie zorientował, co ci o nim nagadałem.
Dobra.
Od kogo mogę się czegoś nauczyć?
Mamy tu kilka miejsc, w których udzielają szkoleń. Jeśli interesuje cię walka wręcz, porozmawiaj z Batulgą. Ale <laughs> tego to akurat sam byś się pewnie domyślił. Dobrą alternatywą będzie Attyla, ale musisz się spieszyć, kto wie, ile jeszcze pociągnie. Założę się, że dziadyga już zwolna butwieje na tej swojej arenie. <laughs> Fleja jest w stanie coś ci przekazać z zakresu górnictwa, ale pff, cholera wie, gdzie on się teraz obija. Jeśli chcesz nauczyć się tego, jak przetrwać w dziczy dłużej niż godzinę, moim zdaniem warto uderzyć do Vlada. Ale chuj z tym, najbardziej liczy się to, co poznasz dzięki mnie. Pokażę ci, jak przyjmować ciosy. Na diabła ci mięśnie, jeśli nawet nie potrafisz oberwać. O ile masz podobne przekonania, lepiej od razu sypnij mi parę kryształków.
To jest ciekawe w sumie.
Mogę się bić.
No i to mi się podoba. Ile kryształków chcesz postawić?
Tyle powinno wystarczyć.
A, no, szału nie ma, ale źle też nie jest. Twój pierwszy przeciwnik to Dixon. Dawny banita.
Okej.
Naprawdę dobrze ci się trafiło. Gość wie to i owo o zabijaniu. Niestety złamał sobie rękę, a że nie mamy tutaj znachora, to średnio mu się zrosła. Wątpię, by sprawił ci problem.
Gdzie znajdę Dixona?
Jeśli nie kręci się pod drzwiami, to pewnie w dzielnicy wojennej.
Okej.
Kieruj się schodami w stronę areny. Nie przegapisz.
Co masz na sprzedaż?
Co masz na sprzedaż?
Sam sobie zobacz.
Tutaj mamy tysiąc dwieście dwadzieścia jeden. Więc y, oczywiście kupimy sobie. Tak jest. czternaście eliksirów. Tak. No, dwanaście.
Naucz mnie czegoś.
Z chęcią.
No niestety, no musimy zarobić troszkę pieniędzy. No ale i też podbić swoją postać.
Wszędzie szwenda się tylu zakapiorów.
Lecimy.
Przeczuwam kłopot.
Czekajcie, co ja mamy, co my mamy zrobić? Dziennik. Wartości Morkonów. Zawodowy gost, zawody gosty. Okej, dobra, znajdźmy tą gostę. Yy, Okej. To czekaj, czekaj, zaznacz na mapie.
Chwila. Znalazłeś podobno pewien amulet.
O.
Zależy, kto pyta.
Nazywam się Iwika. A teraz przyznaj, że go masz. Dostałeś go od Zariny i starasz się ustalić, do kogo należy. Chodź ze mną. Lepiej jak pomówimy na osobności.
O, no to ciekawe. Ale no nie spodziewałem się czegoś takiego, powiem wam szczerze.
Przejdźmy do rzeczy. To nie jest twój amulet. Wezmę go od ciebie, ale Zarinie zgłosisz jego kradzież. Ile sobie za niego życzysz?
O.
Najpierw odpowiedz mi na kilka pytań.
Mogę ci ufać?
Twoje tajemnice są u mnie bezpieczne. Nie mam powodów, żeby cię zdradzać.
Dobrze to słyszeć. A co z tobą? Mogę ci ufać?
Oby, bo inaczej z amuletu nici.
Uważaj, bym nie odpuściła sobie rozmowy i nie wydarła amuletu z twoich zimnych rąk.
<laughs>
Chyba powinniśmy nabrać co do siebie pewności. Nie należysz do Morkonów. Zaspokoję twoją ciekawość. Ale jeśli zechcesz nas w jakiś sposób oszukać, to będę musiała cię zabić.
O co chodzi z tym amuletem?
Historia amuletu Krytona sięga kilku wieków wstecz. Otóż kiedyś istnieli dwaj bogowie, Rawak i Kryton. Kiedy założyliśmy grotę, aby schronić się przed kometą, walczyli o władzę nad naszym ludem. Rzecz jasna, ostatecznie zwyciężył Rawak. Wygnał Krytona z królestwa Morkonów i ustanowił przykazania, których Morkoni przestrzegają do dziś. Przykazania równowagi.
Okej.
Kim jest ta reszta?
Jesteśmy wyznawcami Krytona. Działamy w sekrecie, w samej głębi podziemia. Gdyby radykałowie nas wytropili, poddaliby nas torturom, a potem zabili.
A kłusownicy?
Oni i radykałowie to jedna banda, przynajmniej większość z nich. Ścigają nas, bo zagrażamy ich filozofii życia. Kiedy grota się otworzyła, powróciły do niej zamierzchłe, zapomniane idee. Traktują nas jak zagrożenie. Obawiają się, że kiedyś ich obalimy. Cóż to byłby za dzień?
Naprawdę wierzysz w tego całego Krytona?
Oczywiście to jednak nie tylko bóstwo, lecz także inspiracja. Ucieleśnienie pokoju, niezależności.
I wolnej woli. Rozumiesz? Morkoni nie zawsze byli tacy brutalni. Czciciele Rawaka dawno już zapomnieli o tych pradawnych przekazach. Ale my wciąż je pamiętamy. Kiedyś przypominaliśmy ludzi spoza groty. Nikogo nie więziliśmy ani nie katowaliśmy. Nie zadawaliśmy sobie bólu. Nie odprawialiśmy rytuałów krwi. My nadal wspominamy te czasy, nawet jeśli inni całkowicie wyparli je z pamięci. Teraz już pojmujesz, o co toczy się gra? Dzierżysz oto przyszłość wszystkich Morkonów. Nie wolno dopuścić, by wieści o rosnących w siłę wyznawcach Kritona dotarły do Zariny i jej radykałów.
No dobra.
Co do tego amuletu,
Okej. Kurde.
co zamierzasz z nim zrobić?
Zaufałam ci. Teraz twoja kolej. Przekaż mi amulet, a ja zdradzę ci nasze plany.
Okej. No dobra, niech będzie.
Proszę, weź go.
Dziękuję. Szczerze mówiąc, zastanawiałam się, czy nie doniesiesz na nas Zarinie.
Potrzebujemy tego.
Teraz stałeś się jednym z nas, czy ci się to podoba, czy nie. Ale bez obaw, nie zawiedziemy cię. Wspólnie będziemy walczyć o lepszą przyszłość.
Okej.
Do czego mnie potrzebujecie?
Przydałaby nam się pomoc kogoś takiego jak ty. Z zewnątrz. Powinniśmy się postarać, by Zarina przestała nas szukać. Wypada, by historia amuletu skończyła się jak należy. Mimo to Zarina nie spocznie, dopóki kogoś nie ukarze. Wiem o tym z doświadczenia.
Czyli szukacie kozła ofiarnego.
Tak, to jedyny sposób. Ktoś musi zapłacić. O ile się da, obarczymy winą jakiegoś kłusownika.
Nie radykała?
Nie. Zarina od razu zwietrzyłaby podstęp.
Okej.
Co zakłada plan?
Trzeba znaleźć kogoś, komu podrzucimy amulet. Kogoś, kto nie oddaje czci Krajtonowi, ale kto zdaniem Zariny mógłby zachować taki drobiazg z głupoty. W kwaterach mieszkalnych żyje handlarz obracający kradzionym towarem. Podłożymy mu amulet i powiadomimy Zarinę. Wtedy ona natknie się zarówno na amulet, jak i całą kontrabandę. To raczej wystarczy, by ją przekonać, że nikt nie spiskuje przeciwko Rawakowi.
Okej.
Czy to ja mam podłożyć amulet?
Nie. Ja się tym zajmę. Ty za bardzo się wyróżniasz. Mieszkam tu i konstruuję małe roboty. Każdy mnie zna i nie zwraca na mnie uwagi. Potrafię wmieszać się w tłum. Ty natomiast naprowadzisz Zarinę na właściwy trop. Pójdź do niej i powiedz jej tak. Kiedy przechadzałeś się między kwaterami mieszkalnymi, skradziono ci amulet. W piwnicy podsłuchałeś, jak dwóch mężczyzn rozmawia o jakimś paserze. Nie pamiętasz, jak wyglądali. Było ciemno. Wszystko jasne?
Mam pójść do Zariny i zgłosić jej kradzież amuletu? A potem dodać, węsząc za złodziejem, przypadkiem <clears throat> usłyszałem w piwnicy pogawędkę dwóch ludzi o handlarzu kradzionym towarem. Poradzę sobie.
Świetnie. Ty od razu skieruj się do Zariny i działaj zgodnie z... Ja w międzyczasie ukryję amulet.
Okej. Okej.
Pogadamy, jak wrócę.
Okej.
Świetnie!
Dobra. Oko. Tak też zrobimy.
Nie. I ja mam na to przyzwalać?
Dlaczego mam wrażenie, że się powtarzam?
Można to zrobić po mojemu, albo mieć nieprzyjemności.
Trzeba korzystać z okazji, jeśli się nadarzy.
Ach, nie przejmuj się tym.
Każdy, kto tak twierdzi, jest kompletnym idiotą.
Pogadamy później.
Co mówisz?
Czekajcie. Dziennik. Właśnie, to jest ciekawe, to jest ciekawa misja. Dlatego podejmiemy się jej w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej, hej.